Bóg burzy, jako najważniejsza postać panteonu, rządził światem ludzi i bogów. Sprawował władzę nad przyrodą, szczególnie nad piorunami i wichurami. Do tego był poręczycielem międzynarodowych paktów. Bóg burzy hetycki Tarhuna, lewijski Tarhunt, to znaczy zwycięzca, często otrzymywał epitety niebiański. Uważany za odpowiednika prohetyckiego Taru, był najważniejszym bogiem panteonu hetyckiego. Odgrywał również istotną rolę w panteonie luwijskim. Właściwie był to bóg mający władzę nad pogodą, szczególnie zaś nad burzami, piorunami, chmurami, deszczem, wiatrem i wszelkimi zjawiskami naturalnymi na niebie. W tekstach klinowych jego imię bardzo często zapisywano sumeryjskim ideogramem Ima lub, zwłaszcza w czasach imperium, U. Użycie jednego znaku sumeryjskiego utrudnia odróżnienie go od innych lokalnych bogów burzy z różnych miast, czy huryckiego Teszuba, który wszedł do panteonu hetyckiego wraz z nową dynastią. W luwijskich tekstach znakiem boga burzy był hieroglif przypominający kształtem literę W, wyobrażenie pioruna. Władał on niebem i ziemią, bogami i istotami ludzkimi. Władzę nad ludźmi przekazywał królowi, swojemu przedstawicielowi i zastępcy na ziemi. Pomagał tym, którzy stali u jego boku, a mścił się na wrogach. Czczony był również po upadku Imperium Hetyckiego. Głównym atrybutem Terhuny był piorun. Luwijski Tarhunt jeździł rydwanem zaprzężonym w dwa konie. Dopiero pod wpływem hetyckim do towarzystwa hetyckiego boga dodano dwa byki. W późnej ikonografii przedstawiono go jako brodatego mężczyznę z włócznią, maczugą lub podwójnym toporem w jednej ręce, a piorunem w drugiej. Odziany był w krótką męską tunikę, szpiczastą czapkę z rogami. Pojawiał się w pierwszym miejscu w traktatach jako poręczyciel paktów. W przedhetyckiej i hetyckiej Anatolii prawdopodobnie każde miasto-państwo miało swojego boga burzy, który był czczony jako główne lub jedno z głównych bóstw panteonu lokalnego. Wraz ze wzrostem znaczenia niektórych miast także ich bogowie burzy nabierali większego renomy i ofiary dla nich włączone do obchodów wielodniowych świąt sezonowych. Wśród najważniejszych trzeba wymienić boga burzy z miasta Nerik. W długi rytuał odprawiany w celu przywołania i ułagodzenia boga wpleciono mit o jego odejściu. Duże znaczenie miał również bóg burzy z miasta Zipelanda, leżącego, jak się wydaje, nieopodal stolicy. W opowieściach o zaginionych bogach występują też bogowie burzy z miast Kulwisna i Tichnizana.
Zachował się opis jednego z przedstawień boga z miasta Lichzina. Był to ryton, naczynie służące do picia, wielkości łokcia, w kształcie głowy byka, drewniany, obłożony srebrem, a łeb i fragment szyi byka wyłożony został złotem.